Nasze wątpliwości w projekcie budżetu, który po autopoprawce uważamy za dużo lepszy, budzi zapis dotyczący budownictwa komunalnego na kwotę dwa miliony złotych. Ale pod tym budownictwem komunalnym kryje się budownictwo socjalne, czy też budownictwo komunalne z elementami socjalnymi, tak nazywa to pani prezydent. Otóż nie kwestionujemy w ogóle zasady, że w przyszłości w Łodzi może być budownictwo socjalne, ale zwracamy uwagę na wagę tej decyzji, na pewnego rodzaju doniosłość tej decyzji, z uwagi na to, że w tej chwili takiego budownictwa nie ma. A więc miałaby się zacząć nowa epoka w Łodzi, epoka, w której prezydent miasta budowałby budownictwo socjalne. W związku z tym chcielibyśmy, żeby w takim wariancie minimum pani prezydent zgodziła się, żebyśmy zawiesili na moment ten tytuł, przesuwając te pieniądze do rezerwy, a w tym czasie, w przeciągu miesiąca czy w przeciągu dwóch, mielibyśmy okazję na debatę publiczną na temat tego, jakie to budownictwo socjalne będzie, gdzie ono będzie, za, za jakie pieniądze i czy będzie spełniało przede wszystkim te oczekiwania i potrzeby, które w mieście są. Nie kwestionujemy sprawy, bo to wszyscy wiedzą, że w Łodzi mieszkań socjalnych brakuje. Oczywiście wiemy o tym. Wiemy też o tym, że nie ma możliwości gmina, żeby zakupić te mieszkania socjalne na rynku wtórnym, żeby ogłosić, co robiła już w przeszłości, ogłosić przetarg na przykład na wynajem tych lokali socjalnych, dlatego że prywatni właściciele po niskich cenach oczywiście nie takich lokali socjalnych gminie nie wynajmą. Więc nie jest to problem wirtualny, jest to problem prawdziwy, ale chcemy jeszcze z panią prezydent na ten temat porozmawiać i na, na razie zapisać te pieniądze, zapisać te pieniądze w rezerwie. Nie chcemy tutaj posługiwać się argumentami, które być może nie są, nie są najlepsze w tym momencie, że jest to być może pewnego rodzaju zagrożenie tworzenia gett, bo to, bo to nie musi być i na pewno każdy, kto rozsądny, zrozumie, że, że można to zrobić w sposób bardzo cywilizowany. Natomiast brakuje nam dyskusji, brakuje nam wiedzy, brakuje nam na ten temat debaty.